Cześć, witam. Dziś chcę przedstawić Wam materiał z treningu. Nie jest to materiał, który ma na celu czegoś kogokolwiek nauczyć, są to bardziej urywki. Mam nadzieję, że się spodoba, więc zapraszam. Jebane, co to kurwa pół godziny to się uczyłem mówić tego. Boże, nie rozmawiaj z nim, bo on nie chce być medialny. Jak ja mam cię nagrywać i jego jednocześnie?
Ja powiedziałbym ci jakiś żart.
Ale twarz nadrabia żartami. <laughs> Taki, że jak na kogoś, kto nie chce być nagrywany, jest bardzo blisko kamery. Cały czas się ciśnie, tak.
No właśnie. No blisko, no.
Co to się dzieje?
A jako to działo, synek?
Tak.
Cześć.
Patrz, mamy go, mamy go. Mamy go.
Nie, Mariusz jest na tyle w porządku, że mnie nie wrzucą tam.
Na tych normalnych stronach nie. Ale porno Tomek.
<laughs> Porno.
Wpisz sobie porno Tomek.
Porno, porno.
Myślę, że nie chodzisz po pornosach, czy chodzisz po stronach porno?
Tylko po gejowskich. Oczywiście, że wchodzę na porno filmy.
Ale na gejowskie też?
Gejowskie?
No. No to wiesz, dlaczego cię nie ma w internecie.
No ja bym musiał być chory, żeby nie obejrzeć sobie.
Ucinasz twarze! O!
A, taki ładny.
A, nie musisz, nie jestem aż taki ładny.
Ale stapy. Dla niego kupiłeś.
Za stówę.
Fajny, kurwa. Wczoraj robiłem ten zaczynnik tego księżyca, nie?
No.
Kurwa, chciałem robić zdjęcia, ci powiem i wiesz, z ręki nie idzie. Postawiłem sobie go na tym, ale... Proszę cię, nie filmuj mnie. Ja już jestem ładny, no. Mogę się rozebrać?
Możesz. Rozbieraj się, Darek. Już zawstydzony jak jest kamera.
Dobra, ja idę, bo mnie tutaj normalnie ten...
Spoko, Darek, nie nagrywałem cię.
Nie?
Aż tyle.
Nie lubię.
Nie lubisz, jak cię nagrywają?
Nie.
No nie dziwię ci się. Kaziu już teraz chce sparring, nie? Kaziu się już ubiera? Ubieraj się, Kaziu. O. Adaś się boi. Adaś się boi. Boi się, Adaś. Kaziu cię psychiką zniszczy. Kaziu, masz szczękę swoją, czy ochraniacz na zęby? Czy możesz wyciągnąć? Protezy masz, to możesz wyciągnąć. Nie musisz? Nie wybije ci?
Nie, dobrze mi tego.
Dobrze? To świetnie.
Tomek, idź trochę w prawo. Co? Co? Co z prawą? Ja powiedziałem, Tomek, idź trochę w prawo.
Ale fajnie ci plecy chodziły w pewnym momencie.
I teraz zakręć. Fail. Kaziu, czemu nie trenujesz? Czemu nie trenujesz? Nagrywa? No ale nie wiem, czy tak będzie dobrze. Dobrze tak jest?
Nie, trochę wyżej muszę ci dać.
Ja wyżej, czy ty wyżej?
Znaczy, ja trochę wyżej. Idzie to jakoś?
Że, aha, że pod tym względem?
Że tak?
Że to?
Czekaj, czekaj.
No? Co lepszy?
I żeby było widać w twojej głowie trochę klaty, to od razu jest idealnie jest teraz.
No. Tak. Jeżeli materiał się podoba, to zostawcie. Nie. Jeżeli materiał się podoba, to zostawcie lajka, komentarz.
Jeśli materiał wam się podoba, zostawcie lajka.
Ewentualnie udostępnijcie film.
Tak.
Dziękuję bardzo.